Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie, kochani, pozdrawiam z miejsca świętego od błogosławionej Karoliny. Krótko chciałabym tak opowiedzieć, może powiedzieć o takim doświadczeniu i zachęcić, kto, jeżeli ktoś z Was miałby możliwość, a jeszcze nie był, przyjechać do Wał Rudy w miejscowości Zabawa pod Tarnowem, tu właśnie, gdzie przed sto dziesięć lat temu zginęła Karolina K. Kózkówna, chroniąc swoją godność dziewczęcą. Tu przyjeżdżają osoby też wielu pokrzywdzonych, skrzywdzonych. Karolina jest przede wszystkim też patronką osób pokrzywdzonych. A myślę, że dzisiaj, w dzisiejszym świecie nie brakuje osób pokrzywdzonych. Na pewno jest więcej chyba tych skrzywdzonych niż nawet tych osób takich niekrzywdzonych. Dlatego to jest, uważam, że dobre i święte miejsce, które stąd wyjeżdża się podniesionym na duchu. Akurat przyszłam, jestem przy stacji numer trzy, bo tu jest utworzona droga krzyżowa od domku Karoliny, gdzie właśnie się jest domek Karoliny z stacją pierwszą, drugą jest stacją Grusza, którą um, nauczała jako szesnastoletnia, jako jeszcze młoda dziewczyna nauczała dzieci pod gruszą. Do dzisiaj ta, te, tam są jeszcze gruszki rosną, już właśnie nawet widziałam małe gruszeczki takie malutkie, malutkie. Ale i trzecia stacja jest chroni się do ciebie na wej- zanim się wejdzie do lasu. I o tym miejscu szczególnie chciałabym taki podać takie doświadczenie, oczywiście moje, że zawsze, kiedy tu byłam i wchodziłam do tego lasu, tu, tam jest znak, szlak męczeństwa, jest strzałka. Kiedy Przekraczałam te barierki, to tak jakby się czas zatrzymał i niby się dość tam idzie długo, długo, bo tam są stacje. One są tak trochę rozdzielone i trzeba iść. Jeszcze później tam jest droga, później tam zawija. I jak już kiedyś opisywałam, tam się wychodzi z tamtej strony. Ale moje doświadczenie jest takie, że gdy ile razy tu byłam, tyle razy czas się zatrzyma, zatrzymuje. To jest coś podobnego jak w Lasku Grąblińskim w Licheniu. Właśnie, że wychodząc z tego lasku, wychodzę z takim światłem Bożym, z nadzieją. I dlatego kto tej nadziei już prawie nie ma, kto wołam takie do osób takich, co są w jakimś utrapieniu, takim już poszukujących nadziei. Kto właśnie tej jest w takim stanie, niech przyjedzie. Niekoniecznie, jeżeli nie, nie ma możliwości osiemnastego, ale w innym dniu niech przyjedzie i przejdzie z różańcem czy z koronką. Niech spokojnie tu odda, odda przy tych stacjach y, wszystkie swoje, co otrzymał dotychczas zranienia. Zobaczysz, zobaczysz, że wyjdziesz odnowiony, odnowiona. Zobaczysz, że twoje życie, gdy przejdziesz z Karoliną ten las, zobaczysz, jak oddziałuje na ciebie, bo mówię to sama, dlaczego wam mówię, dzieląc się, bo sama tego doświadczyłam i dlatego pragnę się z wami tym podzielić. Gdybym nie doświadczyła, nie mówiłabym tego. A że sama doświadczyłam, to tą jakby łaską pragnę się z wami podzielić, że jest coś takiego. Przyjechać w to miejsce, pójść z różańcem, z błogosławioną Karoliną. Ona działa i ona wychodzi z tobą z tamtej strony ze światłem, dając kolejną nadzieję na życie nowe, z nowym życiem.
Yy, dlatego, kochani, myślę, że warto, jeślikolwiek macie jakieś utrapienia, a już jakby jesteście w takim ostatnim, on teraz widać, ostatnim takim braku nadziei, to naprawdę zachęcam do tego miejsca. To jest miejsce naprawdę tak uczczone przez wielu, wielu, wiele tysięcy ludzi, jak tu przeby, przybywa każdego osiemnastego miesiąca. To jest bogactwo w ogóle, brak słów, ale to jest, jak mogę powiedzieć, że piękne działanie Ducha Świętego. Jest tu Duch Święty, który działa, tak jak jest w Zabawie Kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy, więc to jest, być tu to jest wielką łaską i wyjść, wyjechać odnowionym. I to jest taki mój apel do osób poranionych w tym świecie, takich naprawdę złamanych na duchu, cierpiących, że to jest właśnie miejsce, gdzie naprawdę leczy. Tak jak Licheń, Matka Boża Bolesna, Lasek Grąbliński, tak właśnie tu to jest miejsce, które z błogosławioną Karoliną leczy. Ona jest patronką przede wszystkim tych osób skrzywdzonych, cierpiących, też oprócz, że jest patronką czystości. Jak mamy litanię, to możemy zobaczyć właśnie, jaką patronką jest czyją błogosławiona Karolina. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Traktor jedzie. I na koniec pomódlmy się właśnie tu na skraju lasu, gdzie też no Karolina, właśnie żołnierz sto dziesięć lat temu kazał ojcu zostać przed lasem, a chciał niby właśnie, żeby po- pokazała drogę, gdzie poszli Austriacy i ją chciał skrzywdzić. Więc tu został ojciec, zostaw-, przymuszony został, żeby musiał z-, zostawić córkę, a już Dlatego się nazywa szlak męczeństwa. Za wszystkich cierpiących bardzo jakoś w trudno, co mają. Proszę Cię, błogosławiona Karolino, już teraz ulecz ich złamane serca, aby mogli odzyskać siłę z tego miejsca, nawet jak już jeszcze ich nie ma tu. To proszę Cię, błogosławiona Karolino, pomóż im. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chronię się do Ciebie. Karolina musiała już od trzeciej stacji, tu jest taki napis, bo to są psa, z psalmu numer szesnaście. Błogosławiona Karolina, to jest opatrzność Boża, że tak nazwali trzecią stację Chronię się do Ciebie, bo od tego momentu musiała się już chronić w Bogu, gdy pozostała sama z żołnierzem. Więc nie przypadek. Chronię się do Ciebie. Uch, uchroniła swoją czystość. I oby jak najwięcej było młodych ludzi, aby umieli chronić godność, godność dziewczęcą, aby nie dali się złu, choćby nie wiem za jaką cenę, żeby jednak umieli obronić, obronić godność, tą godność, co mają w swoim życiu najważniejszą. Karolina miała tylko różaniec, chustę ze sobą, ściskała bardzo w ręku różaniec i to ją uchroniło. Niech Matka Boża wspiera, zwłaszcza osoby, które właśnie są słabe. Niech daje im siłę w takim chronieniu. Niech ich ochrania szczególnie i pomaga, wspierając ich w godności. W godności w podejmowaniu decyzji dobrej, żeby się nie dali. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Matko Boża Nieustającej Pomocy, módl się za nami, błogosławiona Karolino, módl się za nami. Więc nie, błogosławiona Karolina, niech was wszystkich ma w opiece. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże! I naprawdę serdecznie tu zapraszam. Amen. Błogosławiona Karolino, niech Twoja światłość z wyjścia z tego lasu, niech teraz przeniknie wszystkich na świecie, wirtualnie i w internecie. Niech zabłyśnie Twoja czystość z wyjścia lasu. Niech przeniknie Twoja czystość na całym świecie. Niech zaiskrzy Twoja godność dziewczęca. Niech przesyłam światłość, która wychodzi. Wychodzi i daje czystość Wam wszystkim na całym świecie. Niech Duch Święty Was oświeca z błogosławioną Karoliną, która żyje. Żyje i jest z Wami. Duch Święty, wołam, przyjdź. Teraz z tą światłością do Was, z błogosławioną Karoliną. Jak to słońce świeci na niebie, niech zabłyśnie czystość w waszych sercach na całym świecie. Amen. Szczęść Boże!